Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, a wy, jeżeli zobaczycie między moimi zębami kawałki kabanosa, to udajemy, że nic się nie stało. Chciałem dziś pogadać o tym, właściwie już dawno, dawno temu chciałem pogadać o tym, ale cały czas mi pomysł umyka z głowy, tak. Nie wiem, jak to się dzieje. Skleroza. Nie te lata. Masakra. O, nie da się tędy wejść, nie da się tędy wejść. Jakiś czas temu wpadłem na taki pomysł, żeby pogadać o zniechęceniu ludzi do MMO ogólnie, do Massive Multi-Online, głównie RPG-ów, bo jakoś MOBA się świetnie trzyma, a MOBA poniekąd też można do MMO. Dobra, nie będziemy wchodzili w terminologię. No więc to jest coś, co się bardzo uwydatniło teraz właśnie w momencie, kiedy Guild Wars 2 dostaje baty. I wydaje mi się, że sytuacja z Guild Warsem 2 jest takim punktem zapalnym całej sytuacji. Fajnie to wygląda, jak się odkrywa lokację z rozwalonego LA, bo teraz tak wygląda rozpierniczone LA. Ale da się wciąż podkrywać wszystkie, wszystkie lokacje. Ten. Ale dobra, wracając. To jest coś, co zauważyłem już jakiś czas temu, dawno, dawno temu tak naprawdę, w czasach, kiedy wychodził Wrath of the Lich King do World of Warcraft. I ten bajer polega na tym, że ludzie stwierdzają, że nie doczekają się tego, żeby wyszło jakieś MMO, które ich w pełni zadowoli, więc decydują się na przykład grać dalej w WoWa, biorąc grę z całą zawartością inwentarza, bo wiadomo, nie wyjdzie nigdy coś, co nas w 100% skompletuje. Skompletuje? Skomplementuje? No dobra, wiecie, co miałem na myśli. I hope, przynajmniej mam taką nadzieję. Ostatnio gadałem ze znajomym, który chyba jest online, chyba nie jest online, może i był online, nie wiem. <clears throat> I podzieliłem się z nim moimi wrażeniami z bety Wild Stara, o której za bardzo nie mogę mówić, bo chyba jeszcze NDA nie zostało zdjęte dopiero w ten weekend. Nie, no jest weekend. No dobra, <clears throat> podzieliłem się wrażeniami z Wild Stara, tymi moimi wrażeniami, podzieliłem się również wrażeniami z gry o nazwie The Elder Scrolls Online. Czyli jak to ludzie bardzo błędnie, ale bardzo często mówią, Skyrimie w wersji online. To Skyrim to nie jest, no ale dobra. Jedną i drugą grą jestem dość zawiedziony, bo nie spełniła w ogóle moich oczekiwań i jedna i druga gra. No ale dobra. Spoko, to są moje oczekiwania, komuś może się podobać. I z jedną i z drugą grą mam ten problem, że te gry to jest tak, jakby ktoś wziął istniejącą grę, w tym wypadku skrzyżowanie World of Warcraft i Age of Conan, i wrzucił na to grafikę i świat z Elder Scrollsów, albo wziął Guild Warsa 2, którego troszkę zrebalansował i wrzucił na to grafikę i, nie wiem, system funkcjonowania, świat Wildstara, czyli tak naprawdę większych zmian nie ma. O, rozwalone LA pod rozwalonym LA. Ironia. Tak naprawdę te gry nie są w żaden sposób oryginalne, nie są w żaden sposób nowe, odkrywcze i ciekawe. Po prostu nie, nawet nie są ewolucją tego, co się dzieje na rynku, po prostu są cięciem dalej tortu. Mamy tort, mamy ilość graczy, którzy są zainteresowani MMO i próbujemy się gdzieś wepchnąć w ten rynek, licząc, że odgryziemy kawałek tortu konkurencji. I mniej więcej to jest to działanie, co jest na przykład w wypadku Wildstara bardzo głupie, bo on się tak bardzo pokrywa z Guild Warsem, że to po prostu jest przerażające. Jedyna różnica jest taka, że Guild Wars 2 jest, moim prywatnym zdaniem, nie każdy musi się zgadzać, zderzać ze mną, a nie zdarzać. Moja opinia jest taka, że Guild Wars 2 jest skierowany strasznie do graczy, których można by nazwać, wypadło mi teraz to takie popularne słowo z głowy, casual. Casualowi gracze, gracze, którzy nie wkręcają się za bardzo w rozgrywkę, tylko chcą sobie na lajcie w coś popykać. I o ile Guild Wars na początku nie był jakoś tak strasznie do nich kierowany, tak teraz jest. Z każdym kolejnym update'em ta gra idzie w stronę casuala, w stronę casualowych graczy, tych, którzy od gry nie wymagają za dużo. To jest kierunek, który wziął Guild Wars 2, który mi się bardzo nie podoba. Wildstar w moim odczuciu, nie będę tu wchodził w detale, bo nie wiem, czy jest NDA, czy nie jest, ale to jest taki Guild Wars 2, który jest dedykowany graczom, którzy są bardziej hardkorowi, którzy chcą zainwestować swój czas, swoje umiejętności w grę, która jest bardziej wymagająca. To nie jest gra dla casualowych graczy, to nie jest gra dla weekendowych graczy, to nie jest gra dla ludzi, którzy chcą sobie pyknąć raz na tydzień przez godzinkę. To jest gra dla ludzi, którzy będą się codziennie logować, którzy oczekują endgame'u, a levelowanie, tworzenie postaci i dochodzenie do endgame'u traktują jako zło konieczne, bo to faktycznie bardzo, bardzo mi się w tej grze nie podoba. <clears throat> Okej, nie było tego. Nikt nie słyszał. I reakcja tego mojego znajomego była taka, że tak jak powiedziałem wcześniej, że no doszedł do wniosku, że... Bo strasznie był nakręcony na Wildstara kiedyś wcześniej, nie?
Że doszedł do wniosku, że on zostaje przy Guild Warsie dwójce, bo żadna gra nie spełni jego oczekiwań, nigdy nie wyjdzie takie MMO, które by było dla niego idealne, więc równie dobrze może w tym momencie odpuścić i cieszyć się Guild Warsem dwójką, nie czekać dalej na Wildstara. Pięknie, super. To jest zdanie, które ja podzielałem jakiś czas temu. Wpadłem na ten pomysł, że będę, co by się nie działo, jaki Guild Wars będzie, jaki nie będzie, ja będę sobie w niego pykał i to mi wystarcza. Mam grę online, w którą mogę polatać ze znajomymi. I psikus, bo ze względu na scenarzystów, na to jak ludzie zatrudnieni do robienia fabuły w Guild Warsie piszą nowe historie, świat Guild Warsa został dla mnie na tyle spaprany, że ja, zainteresowany będąc bardzo fabułami, fabułą i historią, rozwojem świata, nie mogę tego znieść. Po prostu wnerwia mnie niemiłosiernie, jak scenarzyści Guild Warsa spaprali Tyrię. Więc <clears throat> Guild Warsa 2 odpalam tylko po to, żeby albo coś podrzucić znajomym, którzy coś w Guild Warsie potrzebują, albo gdzieś tam z nimi skoczyć, bo dzwonią do mnie, a Wizzu, bla, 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 potrzebujemy ciebie, żebyś coś tam, bla, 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 bla. No to okej, dobra, Da się przeżyć, skoczę z nimi na chwilę, ale znacznie, znacznie częściej zdarza mi się logować się tak jak teraz po to, żeby coś nagrać. No, odpal. Jeżeli nie nagrywam, jeżeli nie jestem tu w jakimś konkretnym celu, to się mogę całymi tygodniami, miesiącami teraz do Guild Warsa dwójki nie logować, nie ładować i nie boli mnie to, nie przeszkadza mi to w ogóle. Właściwie jestem zadowolony, bo nie ma tego bólu, że ta gra nie jest tym, czym miała być, ta gra nie jest nawet tym, czym mogłaby być, ta gra jest jakąś parodią samej siebie. O, tak bym to określił. Parodią tego, co było obiecane, że tym będzie Guild Wars 2. I zdałem sobie sprawę, że o ile takie rozumienie gier MMO coraz głośniej, coraz częściej pojawiało się na różnych forach, na różnych stronach z tym związanych, tak od momentu porażki, tej takiej porażki w cudzysłowie Guild Warsa 2, porażki, bo oczywiście gra sobie świetnie radzi finansowo, ale nie spełniła oczekiwań. Od momentu, kiedy gracze sobie zdali sprawę, że to nie jest to, na co czekali, że to nie jest to, co było im obiecane, od momentu, kiedy przerzucili swoje oczekiwania na Elder Scrolls i na Wildstara i bardzo szybko okazało się, że właściwie ani Elder Scrolls, ani Wildstar nie podoła ich oczekiwaniom. Od tego momentu powstał taki, przynajmniej w moich oczach, taki ruch graczy, którzy właśnie stwierdzili, że nie, że żadna gra nie jest dla nich, ewentualnie mogą w jakąś popykać, żeby pykać ze znajomymi, ale w żadną grę nie wsiąkną tak jak się wsiąka w gry single player, że jesteśmy tu po to, żeby pograć w tym świecie tymi postaciami, żeby zostać, nie wiem, Wiedźminem w Wiedźminie, nie?
To tutaj nie, no tutaj Guild Wars jest narzędziem do pykania ze znajomymi. Tyle, max, nie, nic więcej. No po prostu nie da się więcej, bo ten świat w moich oczach, opinia, nie jest wart tego, żeby poświęcać w nim czas dla obcowania ze światem, nie? To jest narzędzie do pykania ze znajomymi. Przepraszam. Wracając. I teraz tak. Mam dość spore grono znajomych, którzy są bardzo wkręceni w gry MMO i ostatnio z nimi gadałem na ten temat. Wniosek był następujący, że oni grają w MMO ostatnio jako beta testerzy. Czemu postać nie chce mi skoczyć? Okej, jest. Grają w MMO jako beta testerzy i się podzielili. Teraz żadne MMO nie spełnia ich oczekiwań i żadne MMO nigdy już prawdopodobnie nie spełni ich oczekiwań. Ten format Multimassive Online gierek się wyczerpał, doszedł do limitu, a jego ewolucja jest zbyt wolna, podobnie jak kiedyś gier, chciałem powiedzieć plug and play, tych przygodówek, click and coś tam, drag and click, nie wiem, nie pamiętam teraz skrótu dokładnie, jaki był. Klasycznych przygodówek w stylu, nie wiem, Monkey Island. To był format, który się wyczerpał i albo bierzemy go z całym dobrodziejstwem inwentarza, albo sobie odpuszczamy i to już nigdy nie będą gry dla nas, na przykład jak dla mnie. Nie przepadam. Doceniam spory kawałek historii gier, ale nie przepadam. I moi znajomi właśnie stwierdzili, że albo dalej lecą na tym wózku beta testerów, że co miesiąc, co 2 miesiące nowa gra, nie przejmują się tym, jaka to jest gra, po prostu wsiadają tą samą ekipą, jeżeli wszyscy dostaną klucze i lecimy, testujemy, jest fajnie, bo sprawdzamy nowe rzeczy i jak tylko przetestujemy albo jak tylko wyjdzie nowa beta, to porzucamy ten projekt, przeskakujemy na następny. Albo druga grupa graczy stwierdziła, że MMO im w ogóle przestało odpowiadać, przesiadają się na głównie RPG, ale w całości na grę single player. Jeżeli te single mają opcję multi, co brzmi dość paradoksalnie teraz, jak to mówię, ale jeżeli te gry single player mają opcję, nie wiem, cooperative multi, że można sobie pyknąć w dwie, trzy osoby, to już jest perfekt, żadne MMO im nie jest potrzebne do szczęścia. <clears throat> I to jest reakcja moich znajomych, z moich znajomych jakby z innego kręgu znajomych, ale jeden kumpel wciąż gra w Guild Warsa, ale to gra na zasadzie wbija codziennie daily i przerzuca się na... Co on teraz gra? Chyba w Diablo trójkę. Potem jak wyszedł dodatek, stwierdził, że pogra i... No i testuje Diablo 3 sobie. I jest bardzo zadowolony z tego, co słyszałem.
Tada! Doczłapałem gdzieś. Super, jest ekstra. Jest super, jest super, a więc o co ci chodzi? To było strasznie zafałszowane. <sighs> Nie wiem, czy widzicie, gra wciąż nie bangla u mnie ekstra, ale przynajmniej jest trochę bardziej płynnie. To jest rzecz, o której mówiłem, nie wiem, 2 dni temu w Rocket Birdsach, że się okazało, że firewall mi muli kompa. Yeah! No więc, morałem tej całej mojej opowieści, który mam nadzieję, że jest jasny i wyraźny, jest coś, że jesteśmy teraz świadkami zjawiska, które można określić jako uderzenie w kraniec w finalną barierę możliwości gier MMO. Może coś nowego się pojawi, były tam próby stworzenia, nie wiem, MMO shooterów, first person MMO RPG, nie wiem, jak to dokładnie miało działać, bo nie lubię gierek strzelanych. Strategie sobie jakoś dają radę, są próby przeniesienia formatu strategii, połączenia formatu strategii z formatem Multimassive Online Roleplay Game. Ogólnie tych prób wykorzystania tej frazy takiej dość popularnej, aha, tu muszę się dołem dostać, tam się nie dostanę, bo chciałem iść tutaj. Tej frazy MMO połączenia z czymś nowym i wykorzystania tego, tych prób jest dużo, nie wiem, próbuje się jakoś Terrarię i Minecrafta wkuć w MMO, no, twórcy kombinują, ale takich zwykłych morpegów, no to jest problem. Odkąd okazało się, że gracze czekający na MMO RPG, RPG tu trzeba podkreślić, w świecie Gwiezdnych Wojen dostali tandetny klon WoWa, podlany grafiką z Kotora i no, jakby światem Kotora, ale podlany, nie że w świecie Kotora, no dobra, w świecie Kotora, ale nie jest to życie w świecie Kotora, tylko to jest koreański WoW klon <laughs> z graficzką z otoczką Kotora. To zabolało bardziej. Wcześniej był Warhammer Age of Reckoning, który się okazał niczym więcej niż zwykłym takim koreańskim MMO klonem WoWa, tylko w świecie WoWa, nie? W świecie Warhammera, nie WoWa. Bla, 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 bla. Teraz właśnie Elder Scrollsi, którzy kolejna porażka, nic nowego. Ciągniemy tą samą piosenkę dalej do znudzenia. Co tam dalej? Kurde, tych gier było tyle. Zanim zacząłem gadać, tyle mi ich przychodziło do głowy, a teraz jak muszę je przywołać, to mi wszystkie uciekły ze łba. Guild Wars próbował czegoś nowego, nie do końca wyszło.
I wydaje mi się, że za dużo obiecali i mogli. Oni mieli szansę sobie poradzić z wyzwaniem, jako jedni z niewielu ostatnio. I całkowicie sobie z tą szansą nie poradzili, wyzwaniu nie podołali. Ktoś jeszcze? Tego było od groma. Jakie jeszcze ostatnio gry wychodziły? The Secret World. Secret World, World of... Mam problem z wymową słowa świat po angielsku. World, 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 world. Jakoś mi to nie wychodzi, nie wiem dlaczego. Nie jest to jakoś wybitnie trudne słowo. Ja jestem wybitnie uszkodzony psychicznie, to może o to chodzi. O, rozwalona fontanna z lewykiem. Lewu, czołem, czołem Lion Kingu. <clears throat> The Secret World to jest gra, na którą bardzo czekałem i która z kolei jest negatywem Guild Warsa dwójki. Spełnia moje oczekiwania, jeżeli chodzi o fabułę, o tworzenie świata, o klimat, wszystko. Ale o ile Guild Wars ma to coś, na co teraz patrzycie, gameplay, uniki, skakanie, płynność ruchów i jest naprawdę grą dynamiczną, o tyle The Secret World nie jest. O ile dobrze pamiętam, w momencie kiedy ją testowałem, odniosłem wrażenie, że postacie to nie jest tak jak teraz widzicie Asurę, który biegnie po ziemi, tylko to był taki niewidzialny jadący boks, w którym się wyświetla model postaci ruszający powoli nóżkami. Do Secret Worlda wrócimy, jak tylko się w grę zaopatrzę, bo planuję przejść wszystkie fabułki, więc się w nią prędzej czy później zaopatrzę. Ale problemem właśnie jest tam system walk, poruszanie się postaci, ciągłe wrażenie, że jesteśmy w grze. Nie da się wsiąknąć w świat ze względu na to, jak jest ten świat przedstawiony. Jak się tam dostać, kurde? Może tu się da gdzieś skoczyć. Więc The Secret World, udziałem The Secret Worlda jest taka sama porażka jak Guild Warsa dwójki, ale z całkowicie innych powodów. To jest bardzo smutne, co pokazuje teraz, jak trudno przebić się na tym rynku, jak trudno sprostać oczekiwaniom graczy. Moim zdaniem się nie da, ale to jest moje zdanie, nie każdy się musi zgadzać. Właściwie nie będę tego ciągnął jakoś dużo, dużo dalej, dużo bardziej. Nie będziemy przesadzać. Podziękuję Wam za uwagę, pomacham sobie jeszcze Wam. Wave. To dziękuję za uwagę i hej! Zastanawiam się, co ten alien zrobił, bo on teoretycznie powinien się rzucić na mordę, zrobić facehuga, a rzucił mi się na plecy. I have no idea.